Dzień dobry. Dzisiaj trochę o duchu łagodności. Kiedy ktoś robi coś, co nas rani, ignoruje, lekceważy czy przedstawia w złym świetle, to jest to wyraźnie krzywdzące i instynktownie chcemy się chronić. I często to, co chcemy zrobić w tej sytuacji, to oddać im tym samym, tylko w dwójnasób. To jest rodzaj naturalnej reakcji. Ja ich załatwię, ja im pokażę. Więc albo konfrontujemy się z nimi i rozdzieramy ich na strzępy, lub wycofujemy się i działamy za ich plecami. Bardzo ludzki rodzaj zachowania. Na szczęście, kiedy ja krzywdzę Boga, On nie robi żadnej z tych dwóch rzeczy. Na szczęście, kiedy ja odwróciłem się od Jego miłości, On przyszedł do mnie w osobie swojego Syna. Mógłby mnie osądzić, mógłby mnie odrzucić. A zamiast tego we właściwym czasie, dokładnie w momencie, kiedy On wiedział, że jestem gotowy, On przyszedł do mnie przez swojego ducha, ducha łagodności. Okazuje się, że to nie jest taki zły model.